W najbliższy poniedziałek, jedenastego grudnia, firma Eurovia zapowiedziała rozpoczęcie prac związanych z kolejnym, drugim etapem przebudowy skrzyżowania Słowiańskiej i Fredry, który pozwoli na zakończenie prac na tym skrzyżowaniu i wybudowanie drugiej połówki ronda wraz ze zjazdem w kierunku parkingu przy C S R Słowianka. Prace mają się rozpocząć w godzinach południowych, po szczycie porannym, tak żeby ograniczyć utrudnienia w ruchu, i realizowane będą po stronie C S R Słowianka, także od poniedziałku będziemy jeździć jezdnią południową z jednoczesnym otwarciem skomunikowania z ulicą Fredry. Głównym założeniem tej organizacji ruchu jest podtrzymanie założeń z poprzedniego etapu, czyli ulicą Słowiańską będziemy nadal mogli jeździć dwukierunkowo, a kierowcy zostaną pie-, przekierowani, jadąc od strony Roosevelta, na jezdnię południową. Ruch na wysokości prac odbywał się będzie dwukierunkowo po jezdni południowej ulicy Słowiańskiej. Natomiast, y, połączenie z ulicą Fredry będzie odbywało się na następujących zasadach. Dla jadących od ronda Słowiańskiego będzie możliwość skrętu w prawo w kierunku ulicy Fredry, natomiast dla jadących od ulicy Roosevelta wjazd, y, bezpośredni zostanie zablokowany, ponieważ prognozujemy, że może to powodować zatory drogowe, dlatego kierowcy zostaną skierowani w kierunku ronda Słowiańskiego, gdzie możliwe będzie zawracanie i potem powrót do ulicy Fredry i osiedla Słowiańskiego. Jeżeli chodzi o wyjazd z ulicy Fredry na ulicę Słowiańską, będzie on dostępny zarówno w relacji lewoskrętnej, jak i prawoskrętnej. E, Warto zaznaczyć, że ulica Fredry będzie na tym skrzyżowaniu podporządkowana zgodnie z wcześniejszymi zasadami sprzed przebudowy. E, Do odwołania będą zawieszone przejścia dla pieszych w rejonie tego skrzyżowania. Planowane jest w drugiej fazie tej organizacji ruchu całkowite zamknięcie chodników po stronie lodowiska i po stronie C S R Słowianki, a piesi będą kierowani w dwóch wariantach. W pierwszym podstawowym przez kładkę dla pieszych nad ulicą Słowiańską oraz w drugim przez tereny przy daw-, przy starej hali Osiru, gdzie będą mogli dojść na przykład do basenu. Ważnym elementem, y, całej tej organizacji ruchu jest również skomunikowanie parkingów wewnętrznych przy Arenie Gorzów i C S R Słowiance. Y, Wjazd na teren możliwy będzie dla obu kierunków ruchu z ulicy Słowiańskiej, co ważne, czyli zarówno jadąc z góry od strony Ronda Myśliborskiego, ale również od, y, centrum czy od, y, osiedla Górczyn. Natomiast, y, wyjazd będzie bardziej kłopotliwy. Y, Będzie możliwy poprzez nowo wybudowany wyjazd, y, na wysokości hali Arena y, i będzie on odbywał się na zasadzie prawoskrętu. Kierowcy będą musieli pojechać w kierunku Ronda Słowiańskiego i tam zawrócić, jeżeli będą mieli potrzebę skręcenia w ulicę Fredry.